Witajcie. Na samym początku chciałabym Wam życzyć szczęśliwego nowego roku, przede wszystkim zdrowia, bo to jest najważniejsze. Przygotowałam dla Was na dzisiaj taki bardzo prosty, naprawdę bardzo prosty wzór, który możecie użyć na przykład na robienie kocyków dla dzieci. Ten wzór jest bardzo ładny, zobaczcie, bardzo ładnie się reprezentuje. Ja go tutaj, ten przykład wydziergałam z włóczki Baby Merino Dropsa, drutami o grubości 3 mm. Bardzo szybko się go dzierga, tak wygląda jego lewa strona, nie jest za specjalna. Nie zwracajcie tutaj na to uwagi, bo to były moje eksperymenty tutaj, bo chciałam zobaczyć, bo ja będę robiła kocyk dla dziecka i chciałam zobaczyć, jak to będzie wyglądało, jeżeli zrobię taki brzeg, czy tutaj z tym podwójnym i-cordem. To były moje eksperymenty. Tu tylko jest to, co widzicie tu w tym kwadraciku, jest naszym wzorem. Ja z Wami będę robiła dzisiaj dwa raporty na szerokość i jeden raport na wysokość. Szkic. Jak widzicie, ten szkic jest już prostszy, nie może być. Niebieskie są prawe oczka, czarne są lewe oczka. Liczba oczek jest podzielna przez 5 plus jedno oczko dla symetrii, plus dwa oczka brzegowe. Na wysokość mamy 8 rzędów. I możemy już rozpoczynać. Pierwszy rząd. Oczko brzegowe. Ja oczko brzegowe pierwsze zdejmuję, ostatnie przerabiam na lewo. W pierwszym rzędzie robimy wszystkie oczka na prawo. To są te oczka, które są na szkicu zaznaczone na niebiesko. A więc robimy wszystkie oczka na prawo. Również to dla symetrii, które robimy po raportach, robimy na prawo. Dziergamy je wszystkie na prawo. I ostatnie oczko jest oczkiem brzegowym, które przerabiam na lewo. Odwracacie robótkę i robicie drugi rząd. W drugim rzędzie mamy oczko brzegowe, a następnie jest jedno oczko prawe i cztery oczka lewe. To są te, które są zaznaczone na czarno, ale nie zgubić ich w ten sposób. To było trzecie teraz i czwarte. I znowu jedno oczko prawe i cztery lewe.
I jedno prawe i u mnie jest już oczko brzegowe, które przerabiam na lewo. W trzecim rzędzie znowu robimy wszystkie oczka na prawo. Wszystkie oczka przerabiamy na prawo i robicie tak do samego końca, taką ilość raportów, jaka potrzebna Wam jest dla Waszego projektu. Ostatnie oczko przerabiam na lewo, to jest oczko brzegowe. Jeżeli będziecie pierwsze zdejmowali, ostatnie przerabiali na lewo, to będziecie mieli zawsze taki ładny, czysty, gładziutki ten rancik. Odwracamy robótkę i robimy czwarty rząd. W czwartym rzędzie mamy oczko brzegowe, następnie mamy jedno oczko prawe i znowu cztery oczka lewe. Jak widzicie, jak spojrzycie na ten szkic, to widzicie, że te rzędy się powtarzają. I znowu mamy jedno oczko prawe i cztery oczka na lewo. I powtarzacie taką ilość raportów, jaka potrzebna Wam jest dla Waszego projektu. Następnie mamy oczko prawe i oczko brzegowe, które przerabiam na lewo. Zobaczcie, tutaj to jest widoczne dosyć ładnie, dosyć dobrze. Jak będziecie robili w ten sposób, tak jak ja, że pierwsze oczko będziecie zdejmować, a ostatnie na lewo przerabiać, to będziecie mieli taki ładny, czysty, gładziutki rancik z obu stron. Odwracamy robótkę i zobaczcie, piąty rząd jest identyczny jak trzeci i jak pierwszy. To znaczy po oczku brzegowym przerabiamy wszystkie oczka na prawo. Wszystkie oczka przerabiacie na prawo, obojętnie jak one Wam z drutu schodzą. Po ostatnim Waszym prawym oczku robicie oczko brzegowe na lewo. Odwracacie robótkę i robicie szósty rząd. I szósty rząd jest identyczny jak drugi i czwarty. Oczko brzegowe, następnie mamy jedno oczko prawe i cztery oczka, które przerabiamy na lewo. I czwarte. I znowu jedno oczko prawe i cztery na lewo. I oczko prawe i u mnie już jest oczko brzegowe na lewo. Odwracamy robótkę i robimy siódmy rząd. Siódmy rząd przerabiamy znowu wszystkie oczka na prawo. Obojętnie, czekajcie, obojętnie jak one nam z drutu schodzą. One są wszystkie w siódmym rzędzie znowu przerabiane na prawo. Dochodzicie do ostatniego oczka i ostatnie oczko przerabiamy na lewo, to jest oczko brzegowe. A więc powtarzam, pierwsze zdejmuję, a ostatnie przerabiam na lewo.
I ostatni rząd, ósmy. To jest tylko ten ósmy rząd, który się różni od tych innych parzystych rzędów. Przerabiamy go po oczku brzegowym wszystkie oczka na prawo. One nam tutaj schodzą teraz z drutu jako lewe oczka, a my przerabiamy je na prawo. To jest ta kreseczka, można powiedzieć, która rozdziela te krateczki. I oczko brzegowe. I zobaczcie, tak to wygląda po przerobieniu dwóch raportów na szerokość i dwóch raportów na wysokość. Nie ma to jeszcze takiego efektu, ale już jest widoczne, co z tego za cudo wyjdzie. Mam nadzieję, że ten wzór Wam się spodobał, że będziecie mogli go wykorzystać na Wasze projekty. Serdecznie Wam dziękuję za uwagę, za to, że gościliście znowu na moim kanale i życzę Wam miłego dnia. Do usłyszenia w następnym moim wideo. Na razie, cześć.